Strony Kamil, to jest następny odcinek unboxingu na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest nowa myszka. No, stary tak średnio już się sprawuje. Dokładnie Mad Dog GM700. No i co mnie bardzo zaskoczyło, 7 poziomów, 8000 dpi nawet może mieć. 7 przycisków funkcjonalnych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czyli ma 7. Sensor optyczny, podświetlenie RGB, co bardzo mi na tym zależało, 16 milionów kolorów ma. No jakaś tam pełna programowalność, w ogóle jakieś takie sensory optyczne. Ale to do FPS-ów, MMO i RTS, takie różne. I oczywiście jakiś kod QR. Pewnie zaraz go będę musiał, pewnie go już zamarzę, bo nie wiem, czy to ważne, ale nie. Chyba zamarzę. No. No to ja teraz się zbiorę za odpakowanie. No, widzicie już teraz z pudełka wysunięte, ale to też mało. Kurczę, znowu dalej za mało. Jeszcze trzeba dalej odboksować. To już kurde tak, no dalej. No nic zadziałało, moment. Czary mary, czary mary, twoja stara to twój stary. No, nareszcie zadziałało. To było ostateczna komenda normalnie, której już nie można było się odlać. No, a to już ostatnio to można normalnie ręką odepiąć. I co mi się bardzo spodobało, to jest pozłacana końcówka. I też bardzo duży plus ten myszka w oplocie, ten kabelek. O, i to super, na rzepę, a nie takie te pręty zwijane. No. Można to całe sobie ściągnąć. Ja sobie to trochę tak rozwinę. Wiele lepiej. Właśnie sobie nie dość, że ułamek sekundy odkręciłem trochę, to teraz sobie dopasowałem długość kabla, bo chciałem, żeby sobie tutaj biegło, tam, to. I aż tutaj, co nie? Żeby było do podestu. No to sobie go podłączymy. Gdzie jest myszka? Już mi się spodobało, że od razu się podłączyła. Patrzcie, jak świeci. To właśnie tryb oddychania. Świeci się tutaj dookoła. I ręka naprawdę bardzo fajnie się trzyma w ręce. Ma 7 stopni tych ruszania, co nie? O, tutaj są od razu jeszcze pliki, co nie? Z tego, co tego fotel montowałem. No. Zobaczymy kolory. Jest teraz czerwone. Zielone, no pomarańczowe się zmieniło. Też tak się przenika z kolorami różnymi. No, takie różowo-niebieskie. Taka tęcza stała. Mrugające. Niebieskie. Mrugające.
Wyłączone. Mi się najbardziej podoba takie coś właśnie, takie, no, oddychanie, to widzicie, takie kolorki się zmieniają. Na tym piesku będzie chyba najlepiej widać. Takie różne właśnie się kolorki zmieniają. No oczywiście mamy tutaj przyciski, co nie, do przodu i do tyłu. Tutaj mamy DPI, zmniejszanie to nie będę klikał. Scroll bardzo fajnie płynnie chodzi. Bardzo fajnie płynnie chodzi, mi się to podoba. Oczywiście klika jak każdy. Coś tak chyba. No i wytrzymałość klików to ma. To właśnie poczytamy sobie instrukcję, zaraz pościągnąłem oprogramowanie. No i jeden kolega się właśnie żegna. Pozdrawiam was. No, ostroż łap. Halo. No, Bóg Podkarpacia, możecie go znacie. No. To teraz jeszcze wam pokażę, jak wygląda oprogramowanie. I widzicie, jak już się pobrało i mamy tutaj całe pokazane, jak to wygląda. Przepięknie mi to świeci. Mamy tutaj różne tryby, DPI 1, DPI 2. O, różne kolory, jak są DPI różne włączone. A, to fajne. Fajne, fajna rzecz. DPI. Fajne, co to było? Ile to było? Nie wiem, z 600? Nie, 800 chyba. Middle button, right button, lewy przycisk, prawy przycisk, środkowy przycisk, do przodu, do tyłu, nie? DPI loop, switch effect, no to takie różne te. O, makro editor. Makro jest. Start record. No. No to pewnie przyciskami cały czas zatrzyma, jakby działało. Można zmienić nazwę? Nie można. No takie różne są lighting, kolory można zmienić, colorful streaming, breathing. No, takie przeróżne są te rzeczy, widzicie, przeróżne. Do wyboru do koloru. <laughs> Dokładnie, do wyboru do koloru. A nie wiem, przyspieszę sobie na przykład troszkę. Widzicie, tutaj takie. Widzicie, można teraz podgląd od razu jest, co nie? Kolorów. Przyspieszyłem. Breathing. A, oddychanie to jest takie coś, okej. Steady, no to jeden kolor, to średnio. Oj, też takie się. No, to można takie przeróżne są rzeczy. Dobra, ja się z wami żegnam. Cześć, pa pa.